Na program zaprasza Zarząd Morskich Portów Szczecin i Na program zaprasza Zarząd Morskich Portów Szczecin i Świnoujście S.A.
Ci, co byli na tej trybunie, to zamarli, że takie hasła w tym czasie mogą iść.
Szczecin, 1 maja 1971 roku. Podczas pochodu ludu pracującego pojawili się bliscy zabitych w grudniu 70 roku, którzy domagali się ukarania winnych i przeciwstawiali się próbom zatarcia pamięci o ofiarach. To był Czarny Marsz.
Pierwszy raz ludzie mogli publicznie władzy coś powiedzieć i powiedzieć nie, tak być nie może.
Film dokumentalny Marsz po prawdę w TVP3 Szczecin w sobotę 1 maja o 10:40 i 18:50.
Ludzie byli pełni emocji, pełni nienawiści za to, że im ten związek zabrali, że tych ludzi upodlili.
1 maja 1982 roku w Gdańsku i innych miastach odbyły się kontrpochody. Skalą wydarzenia były zaskoczone nie tylko władze partyjne, ale i podziemna Solidarność.
To wszystko wyszło spontanicznie. Ja tylko zostałem użyty do zapalenia zapałki.
Film dokumentalny Chodźcie z nami w TVP3 Szczecin w sobotę 1 maja o 19:35.
To jest zagrożenie, które naprawdę mnie jako młodej osobie może mnie dotknąć. Dlatego należy się przygotować, ale nie w takim sensie, że należy się tego bać, tylko w takim sensie, że należy być czujnym.
Nie od dziś wiadomo, że lepiej zapobiegać niż leczyć i do tego właśnie przekonujemy w tym programie. Onkoczujni w TVP3 Szczecin w poniedziałek o 18:15.
Na obchody zaprasza Niepodległa. Śląsk, wspólna sprawa.
Rozpoczęliśmy walkę we dwójkę, losy nasze zmieniały się. W końcu udało mi się wejść zdecydowanie przeciwnikowi na ogon. Oddałem kilka serii ze swoich karabinów maszynowych.
303. Premiera w TVP3 Szczecin w poniedziałek 3 maja o 10.
Karolina Holka, dzień dobry, zapraszam na informacje kroniki. Szczepienia przeciw COVID-19 bez rejestracji od dzisiaj. Ostatnie pożegnanie księdza biskupa seniora Jana Gałeckiego. W Świnoujściu będzie powiewać największa flaga na świecie. Od rana można zaszczepić się przeciwko COVID-19 bez rejestracji. Teraz to wszystko, kolejna kronika za niecałą godzinę. Do zobaczenia.
Herra. Pomagamy w trudnych chwilach. Całodobowo, profesjonalnie, kompleksowo. Organizujemy ceremonie pogrzebowe w każdym obrządku. Szczegóły na www.pogrzeby-szczecin.pl oraz w naszej siedzibie przy Alei Piastów. Usługi pogrzebowe Herra. Warto nam zaufać.
Pomorze Zachodnie przejściowo znalazło się pod wpływem klina wyżowego, jednak już po południu dotrze do nas kolejna zatoka niżowa. Napływa dosyć ciepłe powietrze polarnomorskie. Przedpołudnie z zachmurzeniem małym i umiarkowanym. Po południu chmur przybędzie i niewykluczone są słabe, przelotne opady deszczu. Temperatura od 9 do 13 stopni. Na wybrzeżu zerwie się nieprzyjemny, silny i porywisty wiatr. Spodziewany jest także wzrost ciśnienia, które w południe ma wynieść około 1015 hektopaskali. Na Bałtyku bez ostrzeżeń. Porywy wiatru do 5 stopni w skali Beauforta.
Ci, co tam siedzieli na tych trybunach, to ja oglądałem ich twarze, to oni byli po prostu jakby zamurowani, ich to zaskoczyło.
To był brat pana Toczka, który szedł, można powiedzieć, na samym przodzie tego pochodu. Miał czarną rękawiczkę i trzymał rękę w górze.
Film dokumentalny Marsz po prawdę w TVP3 Szczecin w sobotę 1 maja o 18:50.
Strzelali krótkimi seriami, inni długimi, jakby chcieli jak najprędzej opróżnić magazynek i nie mieć z tym nic wspólnego.
I wtedy padły do mnie strzały. Z tłumu ktoś podleciał i pamiętam, gdzieś zerwał koszulę i zrobili mi opaskę uciskową.
Film dokumentalny Grudzień nasz i wasz w TVP3 Szczecin w poniedziałek 3 maja o 11:00.
Herra. Pomagamy w trudnych chwilach. Całodobowo, profesjonalnie, kompleksowo. Organizujemy ceremonie pogrzebowe w każdym obrządku. Szczegóły na www.pogrzeby-szczecin.pl oraz w naszej siedzibie przy Alei Piastów. Usługi pogrzebowe Herra. Warto nam zaufać.
Karolina Holka, witam i zapraszam na kronikę. Szczepienia przeciw COVID-19 bez rejestracji w majówkę.
Ludzie byli pełni emocji, pełni nienawiści za to, że im ten związek zabrali, że tych ludzi upodlili.
1 maja 1982 roku w Gdańsku i innych miastach odbyły się kontrpochody. Skalą wydarzenia były zaskoczone nie tylko władze partyjne, ale i podziemna Solidarność.
To wszystko wyszło spontanicznie. Ja tylko zostałem użyty do zapalenia zapałki.
Film dokumentalny Chodźcie z nami w TVP3 Szczecin w sobotę 1 maja o 19:35.
Wciąż nie możemy się spotkać, ale nadal brakuje nam talentów. Eurowizja Junior i Opole czekają na zgłoszenia wszystkich między 9 a 99 rokiem życia pod adresem szansanasukces@tvp.pl. Podaj swoje dane, napisz coś o sobie i nie zapomnij o linkach do dwóch wykonywanych przez siebie utworów po polsku. Więcej szczegółów na stronie programu.